Siemka, witajcie z tej strony ponownie Galajus. Dzisiaj porozmawiamy sobie o poruszaniu się po mapie, o wszystkich elementach, które powinny Was interesować albo Was w ogóle zainteresowały w trakcie przygody w świecie Broken Ranks. Między innymi porozmawiamy o polach, grupkach, agresywność potworków, poruszanie się po mapie świata w ogóle, więc w ten sposób zahaczymy sobie o wiele różnych ciekawych momentów, w których będziecie czasami może nawet zaskoczeni, że to się w grze znajduje. Zapraszam do oglądania. W każdym filmie staram się uwzględnić wszystkie ważne informacje. Jeżeli zauważysz gdzieś błąd lub masz pomysł na to, co można dodać, napisz w komentarzu, a przypnę ci serduszko i staniesz się częścią tego poradnika. Sprawdź, czy pod filmem jest przypięty komentarz. Możesz tam znaleźć aktualne informacje. Na sam początek zajmijmy się najbardziej podstawową rzeczą, czyli tym, że w świecie gry są kolory pól. Na początku gry możecie nawet na to za bardzo uwagi nie zwracać, dlatego że spotykacie zazwyczaj pola zielone i pola żółte. I jak to odnaleźć? Jak się dowiedzieć, na jakim polu stoicie? Tutaj. Kolor nazwy miejsca, w którym się znajdujecie, oznacza dosłownie kolor pola. No kto by się spodziewał. Jak widzicie, poruszając się po świecie, zmieniają się nazwy lokacji, w, w których się znajduje. Jak widzicie, tutaj mamy ścieżkę, tutaj mamy pogranicze z kolorem zielonym, a ścieżka jest żółta na przykład, albo trakt na przykład jest też żółty. No i tak, jeśli chodzi o rozmieszczenie tych kolorów i tak dalej, one są dosyć skrupulatnie ogarnięte w taki sposób, żeby wymusić na graczach pewnego rodzaju przemieszczanie się lub wykorzystywanie danych miejsc do pewnych elementów. I tak jak podstawowe żółte pole pozwala nam na odpoczynek, użycie zwoja teleportu do Trentis, zwój teleportu do Trentis działa też zresztą na zielonym, to w tym regionie ogólnie możemy się czuć względnie bezpiecznie, czyli nie zaatakuje nas żaden gracz, nie będzie robił nam krzywdy i tak dalej, i tak dalej. Ale warto tutaj zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. System P V P w Broken Ranksie od jakiegoś czasu się zmienił. Prawdopodobnie będzie się jeszcze zmieniał w jakiejś tam formie w przyszłości dalszej, dlatego też ten element zupełnie omijam i jeśli będzie potrzeba, nagram o nim zupełnie osobny odcinek. Omawiamy system mapy, wszystkie jej elementy z perspektywy gracza, który w ogóle nie uczestniczy w P V P, bądź też będzie chciał tego unikać. Czyli standardowy nowy gracz, który dopiero poznaje świat gry i nie chce się frustrować na tym, że gracze go zabijają, robią mu krzywdę i tak dalej. Tym bardziej, że Broken Ranks aktualnie prawie że w ogóle nie wymusza na nas grania w strefach, które oferują walki P V P. Oczywiście nie będę tutaj mówił, czy to jest wada, czy zaleta, natomiast tak jest. Więc tak jak mówiłem, żółte pole jest bardzo bezpieczne i tak naprawdę bezpiecznymi polami w Broken Ranksie aktualnie są w zasadzie wszystkie pola poza białym, ale o tym za chwilę. Tak jak tutaj widzicie, stojąc na żółtym czy na zielonym polu, mogę spokojnie odpoczywać. To są dwa najbardziej podstawowe pola, które oferują nam E, bardzo wiele bezpieczeństwa, wiele komfortu, niemalże zero ograniczeń. Wyjątkiem od reguły z odpoczynkiem jest buff tygodniowy, który umożliwia odpoczynek na każdym kolorze pola i trwa on siedem dni. I ten buff możecie odebrać po wykonaniu wszystkich zadań tygodniowych tak, aby zdobyć sto kluczy. Główną różnicą między żółtym a zielonym polem jest to, że zielonego jest stosunkowo niewiele oraz że zielony pozwala nam teleportować się do gildii zwojem. Czyli jeśli stoimy na zielonym polu, bierzemy sobie taki zwój i przyciągamy go po prostu na siebie. Dzięki temu, jeśli jesteśmy w gildii posiada ona wieżę teleportacji, możemy się do niej, do tej gildii przeteleportować, następnie na przykład wybrać się w zupełnie inne miejsce, poprawić buffy, wziąć coś z depozytu albo odłożyć coś depozy- do depozytu. Więc jest to jedno z bardziej wartych zapamiętania pól, jeśli chodzi o ich, jego rozmieszczenie w świecie gry. No i tak, żeby było jasne, jakie w ogóle mamy pola w grze. I teraz wylisuję je w formie od najmniej uciążliwych, od najprzyjemniejszych do tych najbardziej teoretycznie niebezpiecznych i groźnych dla was. I tak, licząc po kolei, zielony, pola zielone i żółte, o których przed chwilą mówiłem, są tymi najbardziej podstawowymi, możemy na nich odpoczywać i jest ogólnie całkiem spoko. Następnie mamy takie pola, na których nie możemy odpoczywać. Zazwyczaj na nich opierają się instancje, czyli na przykład na początku instancji mamy żółte pole, ale cała reszta, poza na przykład jakimiś kluczowymi miejscami, jest czerwona bądź fioletowa, blokując nam możliwość odpoczynku, o ile nie mamy tego wcześniej wspomnianego buffa. No i są dwa playstyle. Albo całe party pota, czyli wykorzystuje eliksiry, które regenerują im zasoby, bądź po jednej, kilku grupkach wraca się na odpoczynek, odpoczywa do końca i następnie znowu idzie bić kolejnych przeciwników. I eksplorując świat otwarty, stosunkowo rzadziej spotkamy tego typu pola niż na przykład na instancjach, tam gdzie, albo ewentualnie w miejscach, gdzie jest dużo bardzo atrakcyjnych przeciwników. Ze względu na brak możliwości odpoczynku na tych polach wymusza się na nas powrót na te żółte i ewentualnie koordynację poruszania się w taki sposób, żeby była ona jak najbardziej efektywna. Dodatkowo na fioletowym polu mamy zupełnie zablokowane uciekanie z walki. No i zobaczcie sobie, jestem na jednej z instancji w grze i tutaj jak widzicie, wchodząc na jej obszar, już mam fioletowy kolor pola. Oznacza to, tak jak mówiłem, że nie można uciekać z walki. Objawia się to tym, że tutaj nasze kółko z ucieczką jest po prostu wyszarzone i nie możemy tego użyć. No i na sam koniec mamy pola białe, które wyróżniają się tym, że możemy na nich zostać zaatakowani przez innego gracza. I bestialsko zamordowani. Ogólnie, jeśli chodzi o ich występowanie, to są one zazwyczaj umiejscowione w takich miejscach, gdzie ekspowisko jest najbardziej atrakcyjne, gdzie możemy wykorzystać je do jakiegoś skrótu podczas przechodzenia po mapie, czy ewentualnie w miejscach, gdzie respią się lotne bossy czy czempioni.
I o dziwo, na białym polu można odpoczywać, więc to jest dodatkowa pułapka dla graczy, którzy nie są za bardzo z tym obeznani, żeby byli oni wyłapywani przez graczy polujących właśnie na tego typu osoby. No i jednymi z pierwszych miejsc, gdzie znajdujemy takie białe pole, jest na przykład miejscówka nad wioską Romana. Tu jak widzicie, gdzie są takie pobojowiska, możemy spotkać pola goblinów z białym polem. Możliwość spotkania białego pola mamy też na wschodzie Trentice. Jak tutaj widzicie, mamy zatoczkę, gdzie respi się zresztą Euceria. Drugą lokacją, w której białe pole doświadczycie i w zasadzie już będziecie na nie bardzo, bardzo poda- podatni, bo część część graczy akurat w tych miejscach właśnie poluje, to jest zamek, tak zwany zamek Gastelhof. Tutaj jak widzicie, białe pole jest przekrojone w pół tego regionu i po lewej stronie mamy białe, po prawej mamy czerwone. Więc jeśli nie chcecie ryzykować bycia zaatakowanym, to lepiej korzystajcie sobie z tej prawej strony, a tutaj możecie sobie spokojnie odpoczywać, czy na klapie na zejściu, czy tutaj pod bramą, czy tutaj na schodach. I unikajcie po prostu wchodzenia na te białe pole. No chyba że już po prostu musicie. Pamiętajcie też, że jeśli gracz zaatakuje was w otwartym świecie, to on może zaatakować was nawet stojąc gdzieś tutaj dalej. Dlatego, że atakowanie przeciwników mobów opiera się na tym, że trzeba do nich podejść, bądź ewentualnie jak do nich za blisko podejdziemy, a są agresywni, to nas zaatakują, a gracze, jeśli mają nas w zasięgu wzroku, już mogą nas zaatakować. Oczywiście, jeśli pola, na których się znajdujemy, się zgadzają i umożliwiają tego typu ruchy. O, zresztą, tu jak widzicie, nawet ktoś na mnie zapolował, więc dostałem bułę i spierdzielam. <laughs> Także jak widzicie, agentów nie brakuje. Teraz tak, jak widzicie, każdy z przeciwników ma nad głową jakiś symbol z cyfrą. Jest to po prostu wizualizacja tego, ile przeciwników znajduje się w drużynie. Jeśli jest ich, jeśli jest dwójeczka, to oczywiście dwóch, jeśli jest trójeczka, to oczywiście trzech. Jak widzicie zresztą, dodatkowo jeszcze przeciwnicy czasami mają czerwoną obwódkę, a czasami mają żółtą. Polega to na tym, że ci z żółtą są nieagresywni, czyli nie zaatakują was, jeśli do nich podejdziecie. Natomiast ci z czerwoną, no niestety, ale jak tutaj widzicie, zaatakują nas. Wygląda to w bardzo prosty sposób. Jeśli się zbliżymy, to jesteśmy zaatakowani. Nie musimy sami chcieć ich zaatakować. Często może to się skończyć tym, że na przykład zginiemy, bo to są bardzo silni dla nas przeciwnicy. Kolejną rzeczą, nie wiem czy zwróciliście uwagę, ale jak zbliżycie myszkę do takiego przeciwnika, to pojawiają nam się mieczyki. Czyli na tej kratce, jeśli na nią wejdziemy, to automatycznie zostaniemy zaatakowani. Zapytacie, dlaczego powiedziałem kratce? No bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale w Broken Ranksie poruszamy się po jakiejś tam drobnej siateczce i nasza postać ustawia się względnie niej. Także w ten sposób możemy czasami bardzo umiejętnie przechodzić obok takich przeciwników i ich omijać. Czasami przydaje się to podczas farmienia jakiejś instancji.
Teraz zasymulujmy sobie dosyć ciekawą sytuację. Powiedzmy, że jestem po walce i mam nieco zbite H P, czyli poniżej maksa. I jak widzicie, niektórzy przeciwnicy mają czerwoną ikonkę, a po wypoczęciu do końca, zwróćcie uwagę, stają się dla mnie już nieagresywni. Więc ilość waszego zdrowia ma wpływ na to, czy dany przeciwnik jest na was agresywny, czy nie. Dodatkowo wasz poziom również jest wyznacznikiem tego, czy zostaniecie zaatakowani, czy nie. Niestety nie pamiętam, jak na początkowych etapach to się mniej więcej kształtuje. W pewnym momencie po prostu jesteście w stanie przebiec wiele map zupełnie bez jakiejkolwiek przeszkody, ale też część przeciwników zawsze zostaje agresywna. Tutaj zwróćcie uwagę, że na przykład ci lalkarze czy telempo, stojąc na przykład nie na żółtym polu, już są agresywni i mnie zaatakują, mimo że ich odpowiedniki stojące na żółtym tego nie zrobią. Tutaj jak widzicie mamy matacza i on ma nad, sob- nad swoją głową jeszcze dodatkową ikonkę koronki. Jest ona brązowa, powiedzmy, że brązowa. Jest to elita. Mamy też w grze takich przeciwników jak czempioni, oni mają srebrną koronę oraz bossowie na instancjach zazwyczaj, którzy mają złotą koronę nad głową. Jest to oznaczenie, czego spodziewać możemy się po przeciwniku. Brak jej to jest zwykły szeregowy przeciwnik, który nie odstaje siłą od przeciwników na danym poziomie. Elity zazwyczaj mają w swojej drużynie, albo w ogóle są silniejszą drużyną. Czempioni nie dość, że są silniejszą drużyną niż podstawowi przeciwnicy, to jeszcze dają nam szansę na zdropienie setu oraz oczywiście bossowie, którzy dają nam szansę na zdropienie rzadkich przedmiotów jak rary. No i zapytacie, czy takie elity warto atakować, czy nie? Ja odpowiadam jak najbardziej. Każda elita ma szansę na zdropienie drifa, który może dawać, dać wam na początek bardzo fajny zarobek. Także nie omijajcie żadnego i ubijajcie ich jak leci. Czasami naprawdę szczęście potrafi dopisać. Przy okazji trzeba dać mu w ogóle szansę. No okej, no ale sprawdziłeś sobie, Galajus, jak można podglądać drużynę. Tutaj jak widzicie klikniemy prawym przyciskiem na ustawionym zwykłym trybie, możemy kliknąć oczko. No i w ten sposób możemy zobaczyć, z czego drużyna się składa. Jakie są poziomy, jaka jest nazwa przeciwnika, jaki jest jego level, jaki jest jego awatar, czyli wizualnie jesteśmy w stanie już sobie jakoś to mniej więcej uzmysłowić automatycznie, szczegóły na jego temat oraz pasek zdrowia. No i teraz tak, jeśli chodzi o przedstawienie drużyny, no niestety nie jest ono jeszcze w pełni zrobione tak, jak być powinno, więc na przykład Matacz, mimo że jest elitą, jest oznaczony jako zwykły i ogólnie nie wiem, czy bossowie nawet nie mają przypadkiem napisu zwykły, więc jakby to w ogóle nie funkcjonuje jak powinno. I podglądając drużynę mamy jeszcze szczegóły na jej temat i dzięki temu możemy się dowiedzieć, z jakich stref atakuje. Tutaj mamy też informację, zabij przynajmniej pięć mobów danego typu, aby poznać jego strefę ataku. Niestety, ale czasami się zdarza, że mimo ubicia naprawdę dużej ilości przeciwników to się nam nie pojawia, bądź co gorsza pojawiają się informacje nie do końca zgodne z rzeczywistością.
Dlatego mimo wszystko zazwyczaj możecie jakąś tam informację z tego wyciągnąć, ale lepiej sobie to dla pewności sprawdzić samemu, zapamiętać, ewentualnie dopytać innych graczy. Tak jak zazwyczaj ja samemu polecam metodą prób i błędów dowiadywać się o różnych zagrożeniach i informacjach na temat przeciwników podczas gry. Dodatkowo, jak widzicie, mamy tutaj też skrócik do atakowania drużyny na szybko. Wtedy po prostu nasza postać podbiega i atakuje tego przeciwnika. Podczas podglądu gracza mamy troszeczkę więcej opcji, bo tu jak widzicie możemy sobie go nawet poobracać. Mamy też jego awatar, czy ma konto premium,
Nie grasz w Broken Ranksa? Sprawdź. Link w opisie.
jaki ma poziom, nick, oczywiście do jakiej gildii przynależy, jeśli przynależy, więc tu możemy sobie to nawet kliknąć. Mamy też jego profesję, możliwość kliknięcia sobie na szybko dołączenia, sprawdzenia, czy ma zablokowaną drużynę, czy nawet możliwość zaatakowania go, o ile stoi na takim polu, na którym rzeczywiście możemy to zrobić. I tutaj, no niestety w tym regionie nie można atakować graczy. Jak widzicie, pod spodem jeszcze mamy możliwość opuszczenia tej drużyny, jeśli się w niej znajdujemy, napisania do tej osoby na P W, to się zresztą objawia tym, że tu po lewej mamy to okienko i oczywiście zaoferować wymianę. Także podgląd walki jest bardzo przydatny, w szczególności jeśli chodzi o te paski zdrowia, bo to dosyć dobrze informuje nas, czy dana grupka była na przykład bita, albo w jakim etapie bicia tej grupki jest ktoś inny, być może obserwowanie, czy na przykład nie padnie na niej bijąc czempiona i tak dalej, i tak dalej. Przy okazji, jeśli już biegam po mapie i zbieram te skrzyneczki, to od razu wam tutaj mówię, że to są bardzo fajne rzeczy, bo tak naprawdę kupując sobie klucze platynowe tutaj z okienka premium, za jeden klucz platyny płacimy jedną sztukę platyny, bądź ewentualnie dostajemy je na eventach, z na przykład losowania dziennego premium, które znajduje się tutaj, co zresztą jest wyszczególnione. Możemy dzięki nim zbierać sobie trochę złota, dostać eliksiry, czy na przykład czasami zdobyć z nich jakiś przedmiot biały, czyli tak zwana sklepówka, który możemy dosyć drogo sprzedać u kowali. Więc ogólnie te skrzynki platynowe są bardzo ciekawą opcją, jeśli chodzi o jakiś potencjalnie dodatkowy nawet zarobek, bądź bardziej opłacalne kupowanie eliksirów. No bo jakbyście nie zwrócili uwagi, to zobaczcie sobie, że eliksiry, eliksiry dziewięć sztuk mamy za jedną sztukę platyny. Więc tak naprawdę za tą samą jedną sztuką pla-, sztukę platyny możemy dostać tam od chyba dziewięciu do czternastu eliksirów ze skrzynki platynowej i do tego jeszcze złoto i do tego jeszcze jakiś przedmiot czasami. I teraz bardzo ważna rzecz. Ilość złota ze skrzynki platynowej, jaką dostajemy, jest zależna od tego, jaki poziom postaci posiadamy i czy ewentualnie mamy jakieś bufy na przykład na złoto. Ponadto eliksiry, jakie uzyskujemy, a bardziej jaki jest ich stosunek, zależy od profesji, którą gramy. No i oczywiście, jeśli zdropimy jakiś przedmiot z takiej skrzyneczki, to chcemy go sprzedać. Jak widzicie, różni N P C mają różne symbole nad głową. Handlarze mają taki woreczek. Konwojent ma na przykład taki symbol gildii. Zleceniami mają na przykład niebieski symbolik nad głową, a na przykład N P C związani z petami taką zwierzęcą łapę. Tutaj przy okazji mamy kolegę, który ma jakąś tam frakcję wybraną. Przywitajmy się ładnie z widzem. Oczywiście jeśli mamy na przykład od jakiegoś N P C zadanie, to jest tutaj nad głową żółty symbol. Możecie go zobaczyć na przykład w tej formie. Czasami ten symbol nie pojawia się nawet nad N P C-ami, a na przykład nad jakimś kamieniem. W grze są też N P C, którzy oferują nam daily questy. Jak widzicie, ten symbol jest troszeczkę ciemniejszy i nieco inaczej wygląda. Daily questy to, jest, to są zadania, które możemy wykonać tylko raz dziennie i ich możliwość resetuje nam się o czwartej w nocy każdego dnia. Dodatkowo w świecie gry jest coś takiego jak depozyt. Dzięki niemu możemy skorzystać z najlepszej części tego świata, czyli po prostu właśnie z miejsca, w którym odkładamy nasze rzeczy z trudem zdobyte podczas eksploracji świata. No i możemy sobie tutaj kupić różnego rodzaju depozyty, będą to większe, mniejsze, bardziej pojemne, mniej pojemne. Możemy sobie zwiększyć ich pojemność, jeśli chcielibyśmy za opłatą. Też mamy możliwość zarządzania tym. Jak na, tutaj też zresztą widzicie, ustawić jakiś depozyt na depozyt targowiskowy. Jak tutaj klikniemy sobie na przykład w to okienko, możemy sobie też jakieś tam waluty wpłacać, wypłacać, czy właśnie z samego targowiska korzystać, kiedy mamy taki depozyt już w posiadaniu. Pierwszym depozytem jest depozyt w Trentis, on znajduje się tutaj, kolejny mamy w Alaril i znajduje się on w tym miejscu. Część jest troszeczkę poukrywana, więc czasami trzeba się dro-, odrobinę naszukać. Na samym początku gry naszymi najważniejszymi N P C-ami są tutaj sprzedawcy, bo oni oferują nam czy to jakieś łachmany na sam początek, czy ewentualnie troszeczkę biżuterii, ale nieco później mamy już tego kochanego Wuberga, który oferuje nam już dużo nieco silniejszych materiałów, jak i różnego rodzaju modyfikacje sprzętu. Jak widzicie, tutaj mamy kupowanie, sprzedawanie, naprawianie, łączenie synergetyków, zarządzanie driftami w każdy możliwy sposób, tak samo z orbami, ładowanie sprzętu, przetapianie, ulepszanie, jak i morfowanie. O tym, jakie możliwości oferują nam kowale, zrobię osobny odcinek, dlatego żeby tutaj się też za bardzo nie rozdrabniać, ale zwracam Wam uwagę na to, że ta gra w tym elemencie ma dosyć sporo głębi, a i też pokazuje, gdzie ci N P C-owie startowi się znajdują. No i teraz tak, wspominałem nieco o konwojencie. Jest to taki dosyć specyficzny N P C, który prowadzi nas do tak zwanej strefy gildii. Możemy sobie tym dialogiem to wybrać i jak widzicie, mamy troszeczkę inną mapę świata. I tutaj możemy sobie wybierać różnego rodzaju strefy, w których są osadzone nasze gildie. I w ten sposób gildie mogą sobie tworzyć swoje siedziby, które oferują im różne ciekawe możliwości, jak właśnie gildyjny depozyt, świątynia, teleport, klatki dla zwierzaków czy kopalnie surowców. Oczywiście też mogą powiększać swoją warownię, żeby pomieścić więcej graczy w gildii, maksymalnie do dwudziestu czterech. O gildiach też będzie dodatkowy odcinek, natomiast jeśli chodzi o samego konwojenta tak zwanego, to często spotykamy się z określeniem konwo, jeśli czymś handlujemy I nie jest to przez targowisko. Wtedy każda osoba, która w dowolnym miejscu świata wejdzie <laughs> do konwojenta, tak jak tutaj ja wchodzę do tego Trentis, będzie widziała inne osoby, które w tym miejscu się znajdują. Niezależnie gdzie z tego dialogu u konwojenta skorzystają. Czy to będzie tutaj w Trentis, czy to będzie na przykład w Alaril. Zobaczcie sobie, wchodząc do konwojenta w tym miejscu, również widzimy w zasadzie to, to samo i gracze mogą w ten sposób, w dosyć wygodny sposób spotkać się wspólnie na mapie. Co ciekawe, teleportując się do gildii i wychodząc sobie, najpierw zobaczymy ten region, a dopiero potem wyjdziemy zupełnie do otwartego świata z powrotem. Więc w ten sposób też jakby mamy możliwość szybkiego przejścia do konwojenta i wymiany między graczami. No i teraz tak, po kliknięciu M bądź tutaj ikony mapy na otwartego świata pokazuje nam się coś naprawdę wielkiego. Mamy tutaj na dole strefy, mamy tutaj Trentis, Alaril, Coldit, Haliad, Morther i Beirn. Są to strefy, które w ogóle możemy odwiedzać jako gracze. Jak widzicie, mamy tutaj nawet jakąś naszą piękną legendę z informacjami podstawowymi, jak to, gdzie się znajdujemy, czy jakiś cel zadania, cel zlecenia, jakie zadanie codzienne, zadanie nieaktywne, zlecenie. Jak widzicie, tutaj mamy w ogóle ikonki co do tego. Możemy w ten sposób odnaleźć się, gdzie i jakie zlecenie mamy do wykonania. Więc dosyć szybko znajdziemy sobie miejsca, w których znajdują się rzeczy, które mogą nam się jakkolwiek przydać. Jeśli na przykład szukamy, gdzie możemy kupić eliksiry, które możemy dostać nieco taniej, o których wspominałem w przypadku skrzynek platynowych, to w szpitalu zamiast tych dziewięciu sztuk za jedną sztukę platyny, możemy tutaj poprzez dialog kupić sobie po dziesięć eliksirów za jedną platynę, co jest dosyć ciekawe i pozwala nieco zaoszczędzić. Wracając na mapę, z rzeczy, które są naprawdę ważne, to miejsca występowania różnych elit. One nie są zazwyczaj idealnie odzwierciedlane z tego względu, że czasami respią się w kilku równocześnie. Wendigo jako lotny boss respiący się w otwartym świecie, pokazany jest, że respi się na płaskowyżu, ale pojawia się też na wąwozie Zakręt. Jest to takie dosyć orientacyjne oznaczenie, natomiast wiele początkowych elit respi się w zasadzie w tym miejscu, w którym jest to pokazane. Bądź przynajmniej na tej samej mapie. No ale mamy tutaj jeszcze dosyć ciekawą rzecz, no bo zobaczcie, coś tutaj mi mryga, obserwator. To są eventy dynamiczne. One pojawiają się co jakiś czas i ich wykonywanie daje nam zazwyczaj całkiem sporą ilość doświadczenia, czasami jakiegoś złota, dzięki czemu możemy przyspieszyć progresję naszej postaci dużo mniejszym nakładem czasu niż co, na co dzień. Pierwszym takim eventem dynamicznym są jest event stonki, gdzie po prostu zabijamy sobie stonki i wrzucamy je do ognisk, czy obserwator nieco później, gdzie zabijamy sobie stworki i wrzucamy flaki do takiego jednego fajnego miejsca, a w drugim etapie res-, respi nam się silny stworek, który dropi nam przedmioty dla nawet petów.
No ale znowu zapytacie, jak z tego jakoś sensownie korzystać? No i ja powiem tak, jestem zwolennikiem przesuwania sobie myszką po tutaj le-, po pasku po lewej i jak widzicie mamy tutaj zadania główne, zadania poboczne, zadania codzienne, zlecenia, bossy, czempiony, czempioni, elity czy eventy, które możemy wykonać w tym miejscu. No i szukając, czy jeszcze jakieś zadanie mamy do zrobienia, czy jakiegoś bossa moglibyśmy tutaj spróbować sobie ubić, czy jakieś zlecenie, które mogłoby być dla nas atrakcyjne, na przykład wbiliśmy sobie piąty level i chcielibyśmy zobaczyć, jakie zlecenia moglibyśmy sobie tutaj wykonać, to automatycznie możemy sobie to spokojnie odnaleźć. I tutaj widzimy na przykład, że mamy do wykonania zlecenie na piąty poziom, problem z zedami, przetarcie szlaku. I tutaj możemy sobie poszukać zadania. Zlecenie ma taki symbolik, więc automatycznie sobie przejeżdżamy tutaj i zobaczmy. O, Retu daje nam zlecenie na piąty poziom. Tutaj Edward ma zlecenia na dziesiąty, ale mamy jeszcze tutaj zlecenie u Muraga. No i tu mamy zlecenie na piąty level, które też możemy wykonać i przetestować, zobaczyć, które nam się bardziej opłaca, które chcemy zrobić, a, i korzystać, po prostu progresując postać. Mamy też oznaczone te nieszczęsne depozyty. Tu jak widzicie mamy ten depozyt, który wam pokazywałem, jak i też oczywiście mamy depozyt przy karczmie Lesgara. Co ciekawe, w miejscach, gdzie te ikonki się na siebie nakładają, mamy jeden dominujący symbol i dwójeczkę, bo są tutaj dwa, dwie lokacje. Tu zwróćcie uwagę, że mamy aż pięć różnych rzeczy, trzy, trzech bossów oraz dwie elity. Ja na przykład robiąc questa, teraz główną linię fabularną, mam zadanie ciemne ścieżki i jak widzicie mam to też oznaczone tutaj, czy ewentualnie inne zadanie, które mam odebrane, quest na Aquaregis, mam tutaj sobie akurat w tym miejscu kontynuować to zadanko. Także raz po raz korzystanie z mapy świata jest mega korzystne i bardzo dużo ułatwia nam poszukiwanie jakichś kolejnych aktywności, które moglibyśmy zrobić i potencjalnie po prostu pobudzić w nas chęć eksploracji. Także naprawdę warto z tego korzystać, mimo że ja osobiście byłbym zwolennikiem, żeby otwar-, żeby mapa świata bardziej odzwierciedlała to, co widzimy normalnie przemieszczając się po świecie. No ale to już jest trochę chyba kwestia gustu. By the way, co do elit, macie tutaj nawet pana Łachudrę, on też może zdropić dripy, mimo że jest stosunkowo prostym przeciwnikiem. No i na sam koniec, podczas eksploracji świata czasami zdarzy się, że najedziecie w jakimś miejscu i pokaże wam się taka o dziwna ikonka. I ogólnie w tym miejscu też tam coś mruga. Otóż w tym miejscu znajduje się po prostu tak zwana znajdźka. Możemy ją sobie wziąć i w ten sposób dostać jakiś przedmiot. Czasami będzie to złoto, czasami jakiś przedmiot, czasami, czasami jakaś część uzbrojenia. I dzięki temu będziemy mogli troszeczkę sobie na początek gry zarobić, w szczególności kiedy kasowo nas troszeczkę pyli. Czasami nie będą to zbyt opłacalne rzeczy, a czasami coś, co naprawdę odmieni nasz gameplay i ułatwi życie, bo na przykład tutaj mogłem dostać już średnią flaszę życia, która dałaby mi na przykład sto tysięcy zarobku czy osiemdziesiąt tysięcy zarobku w obecnych warunkach na niektórych serwerach, co zresztą możecie sobie tutaj sprawdzić na targowisku. No i to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się tutaj czegoś, co chociaż trochę ułatwi wam przemieszczanie się po świecie i ogólnie interakcję z nim, czy ewentualnie nawet dzięki niemu nieco zarobicie. Także Serdecznie się polecam. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, czy nawet subskrypcję. A ja zapraszam Was już wkrótce na kolejne odcinki poradnikowe. Hej!